Jutro, właściwie już dzisiaj, mamy Niedzielę Trójcy Świętej, czyli taki dzień, w którym dziękujemy Panu Bogu za to, że nam się, że tak powiem, przedstawił, objawił się, okazał się, kim On jest. A nie jest to taką prostą rzeczą, bo jest istnieniem zupełnie odmiennym od naszego. Jest jednym istnieniem z trzema osobami. Trudno sobie to wyobrazić, bo każdy z nas ma jedną osobę i jedno istnienie. Na naszym poziomie, na poziomie ziemi, jeśli ktoś ma przekonanie, że na przykład ma dwie osoby w sobie, to można go posądzić o schizofrenię. Albo trzy osoby w sobie. Ale to, co jest normalne na tamtym świecie, tutaj jest nienormalne. I to, co jest na tym świecie normalne, tam może być święte. To jest zupełnie inne istnienie. I Kościół przez wiele wieków próbował zdefiniować, nazwać, właściwie powiedzieć, właściwych słów użyć na określenie tego, co objawił Jezus w ciągu 3 lat. I co się objawiało stopniowo również w Starym Testamencie, bo Bóg wychodził z tą inicjatywą. Oczywiście zadajemy sobie pytanie, dlaczego chciał się przedstawić z taką tajemniczą, z tym tajemniczym istnieniem, ze swoim życiem wewnętrznym, uzewnętrznić się wobec nas. No, nie ma innego celu. Nie zrobił to tylko dlatego, żeby być podziwianym, czy żeby w zdumienie nas wprowadzić. On po prostu chce tym życiem się podzielić z nami, czyli zaprosić nas do wieczności życia, ale jeszcze do czegoś więcej. Zaprosić nas do relacji z Nim, do przylgnięcia, do uczestnictwa w tym boskim życiu. To się wydaje być nie do pojęcia. Rzadko kiedy sobie zdajemy z tego sprawę, jakie konsekwencje będą w życiu wiecznym. To nie jest zaproszenie do tego, żeby chodzić z nudną miną i z harfą pośród białych chmur i nudzić się przez całe wieki. Szczęście życia wiecznego, szczęście życia z Bogiem nie da się po prostu określić słowami. Pomyślcie, że stulecia to trwały, żeby wytłumaczyć to, co Jezus mówił o sobie, o swoim Ojcu i o Duchu Świętym. Dopiero w 325 roku na Soborze w Nicei ludzie po wielu wiekach, po 3 wiekach, potrafili sformułować to, co apostołowie widzieli i czego doświadczali. Wtedy powstał dogmat o Trójcy Świętej, ale to nie znaczy, że ludzie wymyślili Trójcę Świętą. Oni po prostu przez te 300 lat zastanawiali się, jak to nazwać. Było bardzo dużo kontrowersji, pomyłek, herezji. W końcu ustalono pewne zasady, żeby nie dochodziło do rozłamów. I tak przez cały IV wiek formułowano ten dogmat o Trójcy Świętej. Właściwie Najpełniejszym językiem, najpiękniej Kościół przemówił dopiero o Trójcy Świętej w 675 roku na synodzie w Toledo. Słowa tego synodu są już takie spokojniejsze, już nie ma tam napięcia, poszukiwania właściwych słów. To już brzmi jak definicja. Bo nawet Biblia, kiedy ją czytamy, nastręcza do dziś zresztą wielu osobom wielu kłopotliwych pytań. Bo czytamy o Ojcu Niebieskim takie słowa. Jezus mówił Mateusza w 6 rozdziale. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, wpierw zanim go poprosicie. Wie Ojciec. Jezus odsłania Ojca jako tego, który posiada wiedzę, mądrość, bardzo przenikliwą, który wie wszystko o nas. Z drugiej strony, w tej samej Ewangelii Mateusza w 5 rozdziale Jezus mówi o sobie tak. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. W innych częściach Ewangelii też można było przeczytać, że Jezus wiedział, co jest w sercu człowieka, że On wie, co jest w sercu Boga. To tak, Ojciec wie swoje, Syn wie swoje. A do tego jeszcze czytamy dalej o Duchu Świętym. Kto zaś z ludzi zna to, co ludzkie, jeżeli nie Duch, który jest w człowieku? Podobnie i tego, co boskie, nie zna nikt, tylko Duch Boży. Ojciec ma wiedzę, Syn ma wiedzę i Duch ma wiedzę. Jakby oddzielne ośrodki posiadania wiedzy. Kłopotliwe. To w końcu jak to jest? Albo tak, czytamy o tym, że Ojciec ma zdolność kochania. Albowiem Ojciec sam was miłuje, mówi Jezus u Jana w 16 rozdziale, byście mnie miłowali i uwierzyli, że wyszedłem od Boga. Aha, czyli Bóg mnie kocha. Ale znowu czytamy w liście do Galatów. Teraz już ja nie żyję, lecz żyje we mnie Chrystus, choć nadal prowadzę życie w ciele, jednak obecne moje życie jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie, mówi Paweł w liście do Galatów. To Ojciec kocha i Syn kocha, to który z nich wreszcie kocha? A o Duchu Świętym. Czytamy tak w liście do Rzymian. Proszę więc was, bracia, przez Pana naszego Jezusa Chrystusa i przez miłość Ducha, abyście udzielili mi wsparcia modłami waszymi za mnie do Boga. Ktoś, kto obdarza miłością, ktoś, kto ma wiedzę, musi być osobą.
Nie może być tak, że moja miłość jest jednocześnie czyjąś miłością. Ja mam swoją miłość do kogoś. Nie może być też tak, że ja uczestniczę, partycypuję w czyjejś wiedzy, tylko mam swoją wiedzę. Skoro Biblia mówi, że Ojciec ma swoją wiedzę, Jezus ma swoją wiedzę, Duch Święty ma swoją wiedzę i jeszcze osobno jakby kochają chociaż tą samą miłością, to co z tego wynikało? A gdzie indziej, to może jeszcze bardziej wyraźnie. U Jana w 5 rozdziale, w 30 wierszu. Tak mówi Jezus. Ja sam z siebie nic czynić nie mogę. Tak jak słyszę, sądzę, a sąd mój jest sprawiedliwy. Nie szukam bowiem własnej woli, lecz woli tego, który mnie posłał. Żeby mieć wolę, trzeba być osobą. Jezus mówi, ja szukam woli Ojca. A gdzie indziej znowu czytamy o Jezusie Chrystusie w ten sposób, że Ojciec, czyli odróżnia swoją wolę od woli Ojca. I wreszcie o Duchu Świętym. W pierwszym liście do Koryntian. Wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu jak chce. Wyraźnie pokazane jest, że Duch ma swoją wolę. Jeśli się ma swoją wolę, swoją wiedzę i swoją zdolność do miłowania, to się jest osobą. I od początku Kościół się zastanawiał, jak to zinterpretować, jak to nazwać, że On jest jeden, ale przecież jest ich trzech. Co z tym zrobić? Nie było żadnych pojęć na nazwanie tego objawienia. Bo z drugiej strony ta sama Biblia uparcie twierdzi, że Bóg jest jedyny. Jeden. Ja jestem pierwszy, ja jestem ostatni, oprócz mnie nie ma Boga. Albo w liście do Koryntian. Dla nas istnieje tylko jeden Bóg. 3 wieki, 6 wieków. Zanim to wyraźnie zostało powiedziane, że tego się nie da inaczej zrozumieć, tylko że to musi być jeden Bóg, czyli jedno istnienie, ale jednocześnie trzy osoby. Bardzo skomplikowane istnienie. Ponadludzkie, a więc boskie. Gdybyśmy nawet jednak nie znali Pisma Świętego i nawet nie za bardzo ufali nauce Kościoła, przypuśćmy taki krytyczny stan, czyli tej cierpliwej wiedzy Kościoła, która przez wieki zastanawia się nad tym, co naprawdę Bóg powiedział. A jeśli już ogłasza dogmat, to po bardzo długim badaniu, upewnieniu się i po długim czasie. Gdybyśmy jednak mieli wątpliwości, to posłuchajmy może własnego umysłu nawet. Właśnie własnego umysłu, bo mówi się, Bóg jest miłością. Co to znaczy? Pismo Święte twierdzi, Bóg jest miłością. Miłość obok wieczności życia jest jednym z najradykalniejszych atrybutów Boga. Trudno sobie wyobrazić Boga bez miłości albo bez wieczności. To nie jest już Bóg.
Czy Bóg mógł samotny we wszechświecie? Czy Bóg mógłby być miłością? No to już tam, gdzie jest miłość, tam musi się pojawić relacja do jakiejś osoby. Więź z kimś innym. Nie może istnieć miłość sama w sobie, bo nie ma kogo kochać. Więc nie mogło być takiego układu, że jest Bóg i nie ma nikogo i On jest miłością. Nie byłby wtedy miłością i nie byłby wtedy Bogiem. Takie wnioskowanie może też nasunąć nam takie myśli, że miłość zakłada zawsze relację, która jest więzią miłości, a więź można mieć tylko z innymi osobami, jeśli się chce je kochać. Ja nie mogę powiedzieć, że jestem zakochany w stołku. Nie mogę powiedzieć, że jestem zakochany w stole albo w kwiecie, że kocham ten kwiat, mam miłość do niego, rozmawiam z nim. Coś tu chyba nie gra. To musi być ktoś równy mnie, żebym go mógł pokochać. Żebym mógł mieć miłość i żebym mógł być miłością wobec tego. Autentycznej miłości nie da się okazywać i przyjmować dla siebie samego jedynie. Nie mogę powiedzieć na przykład, ja jestem miłością, ale z nikim nie mam relacji. To jest niemożliwe. Gdyby Bóg był wiecznym samotnikiem, nie mógłby być miłością przed stworzeniem zdolnych otrzymać Jego miłość stworzeń. A przecież Biblia nigdzie nie twierdzi po stworzeniu ludzi, bo gdyby coś w nim się stawało, wcześniej byłby niedoskonały, a więc nie byłby Bogiem. On zawsze był miłością. A więc zawsze musiał być ktoś, kto odbierał tą miłość i dawał tą miłość Jemu. I ta sama miłość musiała być pomiędzy tymi dwoma osobą. Musiała być miłością najdoskonalszą. Jakimś dalekim echem, analogią zupełną, jest naturalny układ międzyludzki. Kiedy w rodzinie obserwujemy taką triadyczność, prawda? Jest ojciec, matka, dziecko. To jest oczywiście analogia, dalekie echo Trójcy Świętej. Ale on pozostawia ślad nawet na trójlistnej kończynie. Wszędzie jest to. Wszędzie odbił swoją pieczęć. On więc zawsze musiał mieć osoby zdolne otrzymywać jego miłość i obdarowywać go miłością. Kim one były? My wierzymy, że od zawsze Trójca istniała jako miłość. Od zawsze istniał Syn i Duch i Ojciec. Bóg jest doskonałą miłością. A miłość doskonała może zaistnieć tylko między równymi sobie osobami. Nawet człowiek nie może się spełnić w miłości do istot niższych gatunkowo. No, czy wyobrażacie sobie zakochać się, kochać, mieć miłość z szympansem na przykład, albo z delfinem, mimo jego inteligencji? Można przywiązać się do tego zwierzęcia, można je lubić, ale żeby wejść w pełną relację, gdzie istnieją rozmowy, domyślność, pocałunki, nie wiem, To, że ja kocham tą osobę totalnie i ja mam porozumienie totalne z tą osobą, to przede wszystkim z kimś równym gatunkowo. Można polubić zwierzę, ale nie można kochać tak, jak się kocha człowieka. To jest zupełnie inny układ. Wszystkie stworzenia w naszym świecie pojawiły się w czasie. Bóg jest miłością wieczności. Musiał więc swoją miłość wyrażać wobec kogoś w wieczności, kto był równy Jemu, a więc to był również Bogiem. Dwóch bogów to za dużo. I stąd takie wnioskowanie, myślę, również istniało w ojcach Kościoła, żeby zrozumieć te teksty z Pisma Świętego i jeszcze pogodzić je z naturalnym rozumem ludzkim, to można zrekonstruować taki tok myślenia. Wobec kogo był w wieczności bową zdolność nie tylko do otrzymywania miłości, ale również obdarowania miłością i to miłością o takiej samej sile. Z tego wypływa logiczny wniosek, że Syn i Duch, którzy objawili się ludziom, również byli na takim samym poziomie istnienia jak Ojciec. Z tych powyższych naszych medytacji wynikałoby jednak, że mogło być aż trzech bogów, ale nie, to jest niemożliwe. Wyraźnie Biblia mówi, Bóg jest jeden, jedyny. To było wielkim szkopułem dla tych, którzy próbowali zrozumieć i pogodzić tą pozorną sprzeczność trzech i jeden. Jeśli Bóg jest jeden, a jest miłością, która objawia się jako więź Ojca, Syna i Ducha, to jak to możliwe? Zastanówmy się jednak jeszcze nad słowem jeden, nawet w naszym świecie. W Biblii słowo jeden, jedyny, echad, nie zawsze oznacza samotną indywidualność. Czasem w Biblii pojawia się to słowo określające jedyność Boga, na przykład na określenie jedyności, jaka jest między mężem i żoną. Tak o Adamie i Ewie zostało napisane, że stają się jednym ciałem. Chociaż dwie osoby, ale że jednym ciałem. Poza tym często Bóg w Starym Testamencie przemawia w liczbie mnogiej. Niektórzy teolodzy lub egzegeci sądzą, że jest to wyraz pluralis majestatis, czyli takiej liczby mnogiej, która wyraża się w majestatycznej sytuacji, tak jak czasem królowie czy papieże mówili my, jaśnie panujący i tak dalej. Mówili wtedy liczbą mnogą, żeby podkreślić wartość swojej wypowiedzi, swojej osoby, autorytetu. Ale niekoniecznie tak jest w Biblii, kiedy Bóg mówi w liczbie mnogiej. Bo może o coś innego chodzi, proroczego przewidywania albo zapowiadania się Boga, który przygotowuje grunt do tego, żeby go zobaczyć w ten sposób. Na przykład, kiedy czyni człowieka, mówi uczyńmy człowieka na obraz nasz, nie mówi na obraz mój. Podobnego do nas. Do kogo? Skoro jest jedynym Bogiem. Dlaczego używa liczby mnogiej Biblia?
Wiecie, to jest oczywiście bardzo trudne tak do przyjęcia w pierwszym rzędzie, ale właśnie niech ta trudność albo pozorne sprzeczności, które się uzupełniają, będzie jeszcze jednym dowodem na to, że mamy do czynienia nie z kim innym, tylko z Bogiem. Już dawno minęły takie czasy, kiedy ludzie w Konstantynopolu na rynku kłócili się o to, czy Jezus Chrystus jest homoousios, czy homoiousios, czy jest tylko współpodobny, czy współistotny. Dzisiaj wielu współczesnych chrześcijan nie potrafiłaby wytłumaczyć nawet tajemnicy Trójcy Świętej, już nawet nie rozstrzygnąć, czy Jezus Chrystus jest współpodobny, czy współistotny. Ale wtedy, w tamtych czasach, to doprowadzało nawet do wojen. Tak było, tak była namiętna ta dyskusja. Fragment z Ewangelii dzisiejszej, z Ewangelii Mateusza, jest takim wspaniałym świadectwem wiary pierwszych apostołów, pierwszych uczniów Jezusa w Trójcę Świętą. Nie umieli jeszcze o tym mówić, ale tak jak potrafili, zapisali to. Tak jak potrafił, Mateusz to zapisał. Nie był dogmatykiem, ale tak jak wierzył, zapisał. I to dzisiaj właśnie w Ewangelii czytamy na samym końcu tego fragmentu takie właśnie słowa. Zobaczcie, jak Pan mówi do swoich uczniów: udzielajcie chrztu w imię, jedno imię, Ojca i Syna i Ducha Świętego. Co chciał przez to powiedzieć Mateusz? O co tu chodzi? Niby proste sformułowanie, ale dlaczego to i, i, i? Dlaczego jedno imię, a trzech wymienia? Co on chciał przez to powiedzieć? Na odmienność i jednocześnie równość osób boskich w tym tekście wskazuje ustawienie ich w tym samym poziomie, ale osobno. Oddziela ich tymi przyimkami, zaimkami, ale robi to na równym poziomie. Tak jakby chciał powiedzieć Mateusz, nikt nie jest równy Bogu, tylko On sam w innych osobach. Ojciec i Syn są na pewno rozróżnialni, a dodatkowo w tym samym szeregu zapisano Ducha Świętego. I jeszcze dalej, Mateusz użył złączenia za pomocą kaj, i, i, i. Ojciec i Syn i Duch Święty. Czyli są jakby gatunkowo tak sami, jeśli można użyć takiego słowa, tacy sami. Jeszcze umieszcza przed każdym z tych imion, przed Ojcem, przed Synem, przed Duchem, rodzajnik ho, co wskazuje na osobowy charakter tego słowa. To jest ten Ojciec i ten Syn i ten Duch Święty. To nie jest jakaś dusza albo jakaś atmosfera między Ojcem i Synem, to jest ten Duch Święty, osoba.
Traktuje ich w ten sposób jak odrębne osoby, a jednocześnie jakoś dziwnie zjednoczone. Co to wszystko dla nas znaczy? Cała Trójca wykonuje działanie, uczestniczy we chrzcie, rodząc jakby na nowo dzieci. Chrzest jak wody płodowe w łonie matki. Nowe narodzenie, nowe życie zupełnie. Jakiś nowy świat powstaje, bo ten świat już się niestety nie za bardzo da poprawić. Jest skażony śmiercią, rozsypie się pewnego dnia. Ale jeszcze jedne narodziny, pewnego typu narodziny. Tym razem Trójca daje życie bezpośrednio jeszcze raz człowiekowi, który jest narodzony, ale skażony śmiercią. Nie stwarza go z niczego. Jakby go przetwarza z tej grzesznej natury, jeszcze raz go wprowadza w chrzest, w łono, aby się narodził. Cała Trójca wykonuje to działanie, które przynależy tylko Bogu. Z tej formuły nie został wyłączony Duch Święty i nie zostało napisane: niech chrzest udziela tylko się w imię Ojca i Syna, bez Ducha Świętego, bo On nie jest tutaj potrzebny. Nie tylko Ojciec, Syn i Duch Święty to jest dzieło całej Trójcy, czyli dzieło Boga, a więc cała Trójca jest Bogiem. Takie są wnioski z tego sformułowania. Święty Hipolit w II wieku żyjący napisał o tym fragmencie w ten sposób. Słowo Ojca powiedziało uczniom: idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pouczył tutaj, że kto by pominął jednego z nich, ten nie okazuje prawdziwego uwielbienia jedynemu Bogu. Bóg bowiem utrzymuje uwielbienie w tej Trójcy. Sprawa wydaje się być już trochę jaśniejsza, przynajmniej dla mnie. Chrzest, który jest dziełem Trójcy, daje nam uwolnienie z grzechów, uświęca nas, czyni nas dziećmi Boga, a te czynności są dziełem jedynie Boga. A więc i Duch, i Syn, i Ojciec jest Bogiem, jedynym Bogiem. Gdy Jezus odpuszczał grzechy uzdrowionemu paralitykowi, uczeni w piśmie, a więc nie dyletanci czy laicy, przyglądając się Jezusowi, który mówi: idź, odpuszczone są twoje grzechy, pomyśleli tak: czemu on tak mówi? On bluźni, któż może odpuszczać grzechy prócz jednego Boga? Marek, 2 rozdział, wiersz 7. Oni dobrze wiedzieli, kto może odpuszczać grzechy. Tylko Bóg. A skoro Jezus odpuszczał, to jest albo bluźniercą, albo Bogiem. Innego rozwiązania nie ma. W człowieku Jezusie Chrystusie Bóg stał się dostępny ludziom jako Ojciec i Syn i Duch Święty. Dlatego Jezus mówi tak: Filipie, kto mnie widzi, widzi i Ojca. Nie wierzycie, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Widzieć Ojca, wiecie co? Widzieć Ojca w Synu to nie to samo, co widzieć podobieństwo Ojca i Syna. Ja go wewnątrz widzę tego Ojca w tym Synu. Trudne to do zrozumienia jest.
Poza tym Żydzi doskonale zdawali sobie sprawę z tego, że Jezus dawał do zrozumienia, iż jest Bogiem, czyli jest równy Ojcu. Na przykład jest napisane u Jana w 5 rozdziale. Żydzi usiłowali tym bardziej go zabić, bo nie tylko nie zachowywał szabatu, ale nadto Boga nazywał swoim Ojcem, czyniąc się równym Bogu. Jezus nie zaprzeczał Żydom, że tak właśnie jest. Że jest równy Bogu. On naprawdę czynił się równym Ojcu, bo miał do tego prawo. Inna rzecz, że nie mogli tego zrozumieć, bo za bardzo byli skostniali w pewnych wyobrażeniach religijnych, własnych, osobistych, przywiązanych do tradycji. A tu była jakaś potężna ewolucja tego objawienia, jakiś skok naprzód. Po prostu Bóg zaryzykował się pokazać taki, jaki On jest. I wielu nie wytrzymało tego. To jest tak wielka świętość, że w pierwszym spotkaniu może być skandalem dla człowieka. Kiedy Jezus mówi tak, jedźcie moje ciało, będziecie jedli moje ciało, to wielu uczniów powiedziało, On odszedł od zmysłów, nie możemy takich rzeczy słuchać. To jest ludożerstwo. Trzeba mieć wielką wiarę, żeby zrozumieć to wszystko. Trzeba mieć dar od Boga, żeby pojąć, kim jest Bóg dla nas i do czego nas zaprasza. Jeśli się czynił równym Bogu, to albo jest Bogiem, albo jest szaleńcem. Jezus został ukrzyżowany, ponieważ nigdy nie zaprzeczył, że jest Bogiem. A szczególnie na sądzie Kajfasza. Podobnie rzecz się zresztą ma z Duchem Świętym. Nie występuje on w Biblii jako jakaś dusza, jakieś tchnienie, jakaś emanacja z Ojca i Syna. On wyraźnie jest pokazany w Biblii jako osoba. To nie jest bezosobowa moc, energia jakaś. To jest osoba, samodzielna osoba. Biblia mówi tak. Lecz gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, nauczy was wszelkiej prawdy. Ma zdolność osobistego nauczania. Gdyby Duch Święty nie był osobą, nie mógłby nauczać. Bo przecież wiatr nie może niczego człowieka nauczyć o tajemnicach Bożego istnienia. W dogmatyce też mówi się, że Ojciec nie pochodzi od nikogo, a Syn pochodzi zawsze od Ojca, przez prawdziwe zrodzenie. Duch od Ojca i Syna. Tu się uzgadniają pewne relacje. Kto jest kim, zależy od tego, kto w jaki sposób odnosi się do drugiej osoby. Duch Święty, mówiąc o sobie ja, jest osobą, a nie jest mocą. Kiedy Piotr ma widzenie w Jafie, gdy pojechał do Szymona Garbarza i poszedł na górę się modlić na dom, nagle widzi widzenie takich zwierząt nieczystych, słyszy głos, żeby zabijał te zwierzęta i jadł, co oczywiście nie jest w dosłownym sensie nakazem mordowania zwierząt, tylko chodzi o asymilację tego, co nieczyste w ciało Piotra, czyli w Kościół.
Zabijać w kimś bestię i rodzić go w ciele Kościoła, czyli po prostu jakby dawać mu nową naturę. Kiedy Piotr rozmyślał jeszcze nad tym widzeniem, które było też zaskakujące dla niego, powiedział do niego duch, mówią Dzieje Apostolskie. Poszukuję cię trzech ludzi, zejdź więc i idź z nimi bez wahania, bo ja ich posłałem. Duch Święty mówi o swoim ja. Tam, gdzie jest ja, tam jest osoba. Co to wszystko dla nas znaczy, bracia i siostry? Czy zgłębiając tajemnicę samego Boga, w jakiś sposób wyjaśniamy tajemnicę sensu naszego istnienia? Oczywiście, że tak. Im bardziej poznajemy Boga, tym bardziej rozumiemy siebie. Dlatego, że naszym przeznaczeniem jest On. I jak człowiek nie zna swojego przeznaczenia, nie wie, kim jest. I nie wie, jak ocenić wagę tego, co się dzieje na tym świecie nawet. Na tym przemijającym świecie. Dzisiaj usłyszeliśmy w modlitwie o tym, że ten Bóg, w kolekcie pierwszej modlitwie, jaką powiedziałem, dlatego się objawia jako Trójca nam, bo chce nas oswoić, zaprosić. Tak, On chce, żebyśmy żyli Jego życiem. Żebyśmy nie przyglądali się Mu w wieczności, tylko mieli też uczestnictwo w tej Trójcy. Jako prawdziwe dzieci Boga. Krótko mówiąc, jako bogowie. Oszałamiająca perspektywa, ale prawdziwa. Bo jeśli jest Bogiem, to nawet z tak niemocnych, słabych, delikatnych, kruchych, przelęknionych istnień jak my, może zrobić sobie swoich synów, swoje córki, swoje dzieci. I osobiście wolę myśleć o tamtym świecie i o tamtym życiu. I proszę o to Boga, żeby jak najszybciej ten świat przyszedł. Kiedy mówię w modlitwie Ojcze nasz, słowa przyjdź królestwo Twoje, to mi się chce krzyczeć. Bo ten świat nie da się naprawić. Jest zrujnowany. W każdej chwili mogę zachorować. W każdej chwili może cię potrącić samochód, będziesz kaleką do końca życia. W każdej chwili możesz cierpieć, bo ten świat nie daje żadnej gwarancji i żadnej pewności. Zmarnowaliśmy to. Ale jakie to piękne, jakąż to ulgę mi sprawia, kiedy sobie pomyślę, że Bóg daje nową szansę, nowy świat, świat, który przyjdzie. I że nie będę tylko stworzeniem na tamtym świecie. Będę stworzeniem zaproszonym do uczestnictwa w bóstwie. Uwierzyć czy nie uwierzyć w to? Ja wolę wierzyć. Amen.